Hej, tu Sysia. Myślę, że dawno nie było odcinka, w którym pokazuję Wam, jak zużywam moje kosmetyki, więc dzisiaj odcinek z kosmetykami z Project Pan. Zrobimy sobie wspólnie makijaż. Zapraszam do oglądania. Chciałabym zacząć sobie od makijażu oka, więc zacznę sobie od brwi. <laughs> Chodzi o to, żeby po prostu przygotować tą przestrzeń tutaj dobrze do makijażu, więc zaczynam sobie od moich cieni. Ten Eyebrow Professional Set. Zawsze zaczynam od wyrysowania sobie tej dolnej krawędzi, żeby była trochę bardziej zdefiniowana. I troszkę wypełniam. Dobra, teraz biorę sobie malutką szczoteczkę. To jest akurat pędzelek, y, który był w pomadzie z Claresy bodajże. E, stwierdziłam, że po prostu włożę sobie tutaj do opakowania, będę miała zawsze grzebyczek przy sobie do wyczesania. I w związku z tym, że zużyłam żel, to użyjemy sobie może dzisiaj mydełka. Wszak nie jest on w moim Project Pan, ale czegoś użyć trzeba. Takie wyczesanie włosków do góry troszeczkę otwiera nam tą przestrzeń, więc jest później i łatwiej robić makijaż i jest na niego po prostu troszeczkę więcej miejsca. I wiecie co? Tą paletkę zawsze staram się używać na tak wiele różnych sposobów, żeby po prostu mi się nie nudziło, bo mi się oczywiście wszystko, wszystko zaraz nudzi. I doszłam do wniosku, że nie robiłam nią, odkąd jest w Project Pan, nie robiłam nią ani razu takiego klasycznego makijażu. Że wiecie, tutaj ciemniej, tu jaśniej, tu maty, tu błyski. Zróbmy klasyczny makijaż dla odmiany. <laughs> Wezmę sobie taki duży kulkowy pędzelek Money Brushes zero osiem i może na początek ten jaśniutki różyk. Różyk. Mm, jak ja kocham kelneryzmy. Zewnętrzny kącik. Wyciągam na zewnątrz, podkreślam załamanie. Nothing special. Nie wiem, czy zauważyliście, ale kupiłam sobie opaskę do włosów. Jakbyście nie zauważyli, to Wam mówię. Pomyślałam sobie, że może i mam krótkie włosy, ale to wcale nie oznacza, że nie mogę sobie tych fryzurek zmieniać, a takie akcesorium, wiecie, zawsze mi troszeczkę w tym pomoże. Także dzisiaj z opaską i lecimy z tym średniej, średniejszym różem, tak, brawo Sysia. Zmieniam sobie pędzelek na mniejszy Money Brushes dziesiątka i lecimy z herbacianym, czyli tym ciemnym fioletem.
Tu jeszcze dokładam troszkę tego średniego różu, żeby wszystko dobrze połączyć. Chyba nierówno rozłożyłam bazę. W fakcie tak jakoś pospieszyłam z nią i czuję, że mam, już wiecie, że tak nie, nie trzyma się dobrze wszystko kupy. Muszę trochę dłużej po prostu nad tym popracować i poblendować, żeby się tak wszystko ładnie ze sobą stopiło. To teraz może jakiś błyskotek. Może taki, nie, może za ciemny. To weźmy sobie ten lekko różowy na środek powieki. Ładny jest ten kolor, bardzo go lubię. To może jeszcze troszkę takiego ciemniejszego, czyli rajska jabłoń. Tak na łączenie tych dwóch kolorów, czyli błysku i matu, żeby tak się ładniej to zlało ze sobą. I don't know. I biorę sobie najjaśniejszy, delikatną bawełnę w kąciki. Ściągam osypek i lecimy z makijażem twarzy. Nie mam w Project Pan już żadnego podkładu, więc użyję tego, którego testuję aktualnie. Od razu uprzedzam, że podkład będzie za jasny, więc będę sobie musiała później bronzerem to jakoś ponadrabiać. <laughs> I gąbeczką wklepuję. O matko, jak strasznie to <laughs> wygląda, jak podkład jest za jasny, ojeju. Powiem Wam szczerze, ale tak szczerze, szczerze, że ja zdecydowanie wolę mieć za ciemny podkład, który tam jakoś rozjaśnię, wiecie, jakimś korektorem czy czymś, niż za jasny, który, który muszę przyciemniać. Uważam, że za jasny podkład wygląda strasznie. Buzia robi się szara, makijaż za mocno kontrastuje, nie, źle to wygląda. To już wolę mieć za ciemny niż za jasny, zdecydowanie. No nie wiem, nie wiem, ten podkład. Hmm. No nic, ogarniam sobie szybko korektor, puder i lecimy z kosmetykami z Project Pan. O matka, ja nie wiem, czy ja to odratuję, <laughs> słuchajcie, bronzerem. Sięgam po mój ukochany Danesse. Jaką Danesse? Doktor Irene Eris. Ajajaj, żeby mój mózg znów się nie obudził dzisiaj. No i generalnie to ja tym bronzerem muszę pokryć teraz całą twarz, żeby przywrócić właściwy kolor, krążenie <laughs> w skórze. Nawet przestałam ruszać tak mocno twarzą, bo mam wrażenie, jakbym miała jakąś maskę na twarzy. Ale to też jest generalnie fajny tip e, dla Was, jeżeli macie za jasny podkład albo nałożyliście za dużo na przykład korektora i buzia wydaje się za blada, nie bójcie się nałożyć bronzera na całą twarz, tylko po prostu ostrożnie, w odpowiedniej ilości, zaczynając oczywiście gdzieś tam od tego policzka czy czoła, tam gdzie zwykle nakładamy bronzer, a resztką z pędzla Pokrywamy po prostu te miejsca, które są za blade. W końcu to też jest puder, tylko po prostu ciemniejszy. Pędzelek, którego używam, jest z Glam Shopu, to jest T sto trzydzieści trzy. Fajny pędzel, bardzo fajny pędzel. Okej, myślę, że jest jako tako. Ważne, aby ten bronzer rozprowadzić dosyć równomiernie, żeby nie było tak, że gdzieniegdzie będzie nam przebijać jakaś jaśniejsza plama podkładu, ale jak się tak, wiecie, bardzo skrupulatnie, dokładnie pokryje buzię, no to jak widać, jesteśmy <laughs> uratowani. To, to jak wyglądało przed chwilą, a jak wygląda teraz, to jest w ogóle bez porównania. Z tym, że ten bronzer ma takie leciutkie drobinki i jak się nakłada tylko na policzek, to w zasadzie tego nie widać. Nigdy nie, nie namierzyłam tych drobinek. A jak nałożyłam na całą twarz, jak się tak przyglądam z bliska, to gdzieś tam, gdzieś tam te drobinki widać. Ale wiecie co? Who cares about drobinki? Lecimy sobie z różem. On też nam na pewno doda troszeczkę życia. I ja ostatnio uwielbiam y, mieszać te dwa kosmetyki. Już Wam opowiadałam o tym, czyli szminkę z Hean siedemset dwa Smoke Nude. Ona jest taka nudowa. I zazwyczaj rozgrzewam ją sobie na dłoni i wyciągam troszeczkę różu z Bobbi Brown. W ogóle zobaczcie. Duma mnie rozpiera po prostu, jak na to patrzę. Nakładam sobie na dłoń i mieszam. Zobaczcie, jaki śliczny kolor. Żeby Wam łatwiej się nakładało takie, takie eksperymenty, warto jest też dodać odrobinkę podkładu bądź korektora. Wtedy on się, ten kolor troszeczkę rozjaśni, troszeczkę rozrzedzi i może być łatwiejszy w stosowaniu. Ja ogarnę ten temat, więc tak bezpośrednio nakładam. Tak, żeby minimalnie tą gąbeczkę ubrudzić i równomiernie rozprowadzić kosmetyk w gąbeczce. Ciężko powiedzieć o równomiernym rozprowadzeniu, skoro tu mam taką dziurę. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na, na aplikację. Zaraz zobaczę. No już chcę, wiecie, też tak zdenkować tą gąbeczkę i nie używam po prostu innych świeżych, tylko staram się używać tej, żeby ją po prostu już tak, wiecie, zmaltretować do końca i porzucić. Myślałam, żeby tak w ogóle uciąć tą końcóweczkę, ale to może jeszcze, jeszcze troszkę. No i różyk wleciał i po prostu życie na twarzy, krążenie wróciło. Dokładam sobie też troszeczkę tutaj tak bliżej noska, bo po pierwsze bardzo mi się tak podoba, a po drugie mam traumę po nałożeniu zbyt jasnego podkładu. <laughs> Tutaj wiecie, to zawsze tak wygląda, o, jakbyśmy byli, nie wiem, zeszli świeżo ze słońca. Lubię ten efekt. Mm, no to cera teraz wygląda ładnie. Nie sądziłam, że wyjdzie mi dzisiaj tak ładnie cera po tym podkładzie, a jednak. Mm, I love it. No dobra, rozświetlacz. Standardowo Wibo Diamond Illuminator i ja bardzo, bardzo lubię, od miesięcy nie używam inaczej jak takim języczkowym pędzelkiem.
Tylko że ja nakładam bardzo mało. O. I to jest tyle, nie? Chodzi o to, że nie rozprowadzam szerzej tutaj, tylko właśnie taką wąską stróżką, takim strumyczkiem. To wygląda znacznie bardziej naturalnie moim zdaniem, ale jednocześnie fajnie. Właśnie tak, tak jak lubię. Troszkę sobie tutaj. Można tego rozświetlacza sobie dzisiaj troszeczkę nałożyć, bo jestem cała, wiecie, zmatowiona różnymi pudrami, więc nie zaszkodzi. Może troszkę na bródkę. No, Kupidyna nie będę nakładała, bo w sumie będę nakładała zaraz jakąś tam konturówkę czy coś, to wiecie, bez sensu. No kurde, ta cera dzisiaj. Mm, normalnie jestem w szoku. Pykło, pykło. W ogóle pod oczy nałożyłam trochę mojego korektora z kosmetyczki miesiąca i pomieszałam troszkę z tym makiem, bo ten mak solo pod oko nie do końca, bo to jest taki zastygający korektor, więc on raczej na jakieś niedoskonałości, albo właśnie ja używam często go jako bazy pod cienie, albo do rozjaśnienia brwi w Bleach Brows, ale pod oko to trzeba z nim po pierwsze mega, mega uważać, a nawet jak się uważa, to wygląda dosyć sucho. Jak ja go zmieszałam dzisiaj z innym produktem, no to wygląda całkiem ok. Dokończę sobie może makijaż oczu. Musiałam się zastanowić, jak to się nazywa w ogóle. Brawo ja. I zacznę sobie od tego najciemniejszego, herbacianego, ale będę chciała też dodać trochę tego intensywnego różu, ale zobaczymy zaraz. Nakładam po całej długości, jakby od kącika do kącika. Zaczynam zawsze blisko linii rzęs i rozcieram ku dołowi. Drugim pędzelkiem troszkę rozmiękczam dolną krawędź i łączę z górnym cieniowaniem. Wyciągam sobie troszkę, zróbmy sobie takie lekko wydłużone oko. Ej, no powiem Wam, że jeszcze nigdy nie robiłam <laughs> tą paletką takiego makijażu, nie? Może warto zacząć zawsze sobie od klasyki, a nie od razu szukać jakichś tutaj eksperymentów. Co mi tu wychodzi za włos? No i chciałabym trochę też tego różu tutaj gdzieś dołożyć. Może tak bardziej tutaj od wewnątrz. Połączę sobie. I teraz wracam do delikatnej bawełny i nałożę sobie troszeczkę w kąciki. Kurczę, nawet mi się podoba. Powiem, że, powiem Wam, że nastawiałam się dzisiaj na to, że będzie nudno i stwierdziłam, dobra, no po prostu czasem musi być nudno i już, nie? <laughs> Ale, ale I like it. Podkręcam sobie rzęsy i będę używała maskary Hun Billionaire. Ona już mi się kończy, więc może właśnie uda mi się ją dzisiaj jakoś tak wyzerować, bo już po prostu muszę tak bardzo, bardzo ją intensywnie nakładać. W sensie intensywnie dokładać, że to nie jest tak, że wiecie, kilka pociągnięć i już jest y, prawie wytuszowana rzęsa. Tylko trzeba tak, wiecie, tu wyciągać, wkładać. Nieważne. Po prostu tuszuję.
Okej, rzęsy wytuszowane. Udało się jeszcze całkiem sporo wycisnąć z tej resztki maskary. I pomyślałam teraz o ustach. Zacznę sobie oczywiście od mojej ukochanej konturówki. Mleczna czekolada z Glam Shopu, a raczej od ogryzka tej konturówki. I pomyślałam, żeby zrobić dzisiaj takiego Frankensteina, jeżeli chodzi o usta. <laughs> Pomieszać sobie tą fioletową szminkę, bo ona jest taka, wiecie, fest, fest fioletowa, ale zmieszać ją z moim różem, bo tu jest taki chłodny fiolet, tu jest ciepły fiolet i tak, wiecie, po prostu połączyć. I połączyć z błyszczykiem beżowym, żeby przytłumić te kolory. Nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Zobaczmy. Ściągam sobie trochę szminki tej i trochę różu. Ciach, ciach. Biorę błyszczyk Anastazji. Tyle sobie wyłożyłam i dokładam te dwa kosmetyki i mieszam wszystkie trzy ze sobą. Uuu, we're getting somewhere. Fajny kolor, ej. No normalnie powiem Wam. Fajny. <laughs> Może to też jest jakiś sposób, żeby sobie też pozużywać te kosmetyki w inny sposób, bo tak jak róż używam bardzo często i namiętnie, tak no ta pomadka jest taka, wiecie, mało użytkowa, więc raczej takich specyficznych makijaży, tak jak nie wiem, rozświetlacz mogę używać przy każdym makijażu, czy róż mogę używać przy każdym makijażu, czy bronzer, czy maskarę. No tak, takiej pomadki no nie będę używała często, będę używała sporadycznie, okazjonalnie. A właśnie może mieszając z jakimiś innymi można uzyskać jakiś fajny kolor. Jeszcze mnie korci, żeby kiedyś spróbować zmieszać sobie z tym cieniem w kremie, bo zużywanie go też mi idzie tak średnio, rzadko go, rzadko po prostu po niego sięgam. I użyję sobie takiego kopytka jednorazowego, które umyję i użyję ponownie. <laughs> To będzie mi najwygodniej, bo to jest takie teraz błyszczykowate trochę. No powiem Wam, ten kolor wyszedł piękny. I w ogóle konsystencja jest... Mm. No mega. Szok. Normalnie, wiecie co, aż mnie korci, żeby w jakieś opakowanie sobie zrobić taki kolor, żeby go po prostu po niego częściej sięgać. No zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie to. Piękny kolor. Tutaj żałuję, że nie mogę Wam pokazać takiego gotowca, żebyście mogli sobie kupić, ale nie do końca o to chodzi w tych odcinkach. Tutaj bardziej chciałabym Was zainspirować do szukania różnych sposobów na używanie kosmetyków, na łączenie ich, mieszanie ze sobą, na używanie w niekoniecznie konwencjonalny i taki oczywisty sposób, tak jak na przykład dzisiaj użyłam bronzera, żeby przyciemnić swój podkład. Także mam nadzieję, że może niekoniecznie znajdziecie coś, żeby sobie kupić, ale może znajdziecie jakieś fajne sposoby i tipy na swój codzienny makijaż, na zużywanie kosmetyków. Także jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie dla mnie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!